Podatek od brody. Jak zarost stał się luksusem. Czy wiesz, że w Rosji trzeba było płacić za brodę? Tak. W 1698 roku car Piotr I Wielki uznał, że zarost to przeżytek i nałożył na niego specjalny podatek. Car wrócił z Europy i chciał zmodernizować Rosję. Brody zbyt wschodnie. Nowoczesny obywatel miał być gładko ogolony. Od teraz każdy brodaty mężczyzna musiał zapłacić i nosić żeton z napisem „Podatek zapłacony”. Broda to zbędny ciężar. Im dłuższa broda, tym wyższa opłata. Chcesz mieć dumny zarost? Płać jak za luksus. Wielu mężczyzn, zwłaszcza duchowni i starszyzna, traktowało brodę jako symbol godności i religii. Wielu goliło się ze łzami, inni buntowali się i ukrywali brody pod szalikami. Choć podatek przetrwał dekady, z czasem złagodniał, ale przesłanie cara było jasne. W jego Rosji nie ma miejsca na staromodne symbole. Reforma miała zmienić twarze ludzi. Dosłownie. Podatek od brody to jeden z najdziwniejszych pomysłów na modernizację kraju. A ty? Gdyby dziś ktoś opodatkował twój styl, zapłaciłbyś czy walczył? Zostaw komentarz i napisz, czego nie dałbyś sobie odebrać. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej szokujących reform z historii. Kolejny odcinek już niebawem.